Tak wspaniały bigos z własnej kapusty kiszonej. Zapraszam Was na ten przepis. Zobaczcie, jaka jest konsystencja. Jest taki jednolity smak, naprawdę lepszy. Tutaj mamy jakieś 3 kg kapusty, ze 3 cebule, kilogram mięsa. To jest akurat od szynki, może być trochę tłuściejsze, z łopatki. I tutaj mamy przyprawy, czyli mamy pewną sól, łyżeczkę soli, łyżeczkę pieprzu, dwie łyżeczki majeranku, liść laurowy, kilka listków i 10 ziarenek ziela angielskiego. Ja lubię bigos tak troszeczkę drobniej skrojony. Nie lubię takich dużych kawałków kapusty, dlatego troszeczkę ją pokroję, skrócę. Ja wcześniej próbowałem tą oczywiście kapustę. Ta kapusta dla mnie była troszeczkę przykwaśnawa, dlatego raz ją wypłukałem. Tak ja już skroiłem kapustę drobno. No nie drobno, no ale ją przykróciłem nożem, żeby była taka drobniejsza. Zalewam ją wodą. U mnie była trochę ta kapusta wycedzona, dlatego tej wody musi być trochę więcej, czyli musi trochę wystawać ponad kapustę. I teraz ją nastawiam do gotowania. Zobaczcie, ja mam tutaj, tak mówiłem wcześniej, z kilogram mięsa. Kroję sobie w drobną kosteczkę. Do bigosu lepsze jest trochę tłuściejsze mięso. Możecie dać trochę boczku, możecie dać drobiowe mięso, kiełbasę, jak macie, fajnie też smakuje. Szynki wędzone. To może być bigos z grzybami. Zobaczcie, szynka jak się fajnie już przysmażyła leciutko. Teraz drobno krojoną cebulę dokładam.
No leciutko podduszam. Ja jeszcze tutaj dołożę drobno takiego skrojonego kurczaka. Dwa łódka tu miałem. Też można dołożyć zawsze więcej mięsa, będzie smaczniejsze. Zobaczcie, u mnie już z pół godziny się kapusta tutaj gotuje. Teraz dołożę do niej szynkę z cebulą podsmażaną na oleju. Wszystko to mieszam. Teraz dokładam przyprawy. Majeranek, ziele angielskie, liść laurowy, pieprz i sól. Wszystko sobie możecie zamieszać, popróbować, ewentualnie dosolić, dodać pieprzu, przypraw jakich lubicie. No i teraz kolejne pół godziny niech to się dusi. Teraz już przykryję, pod przykrycie będzie dalej się dusiło. Bigos gotuje się już z półtora godziny. Część już wody się wygotowało. Musicie za każdym razem próbować, czy ta kapusta już jest taka miękka. Jeśli brakowałoby trochę wody, musicie jej po prostu dolać. Ja do smaku dodaję łyżeczkę wegety. Jest mniej chemii, więcej jest warzyw, no i oczywiście trochę soli, bo dla mnie za mało słone. Żeby złagodzić smak i tak zrównoważyć, zawsze daję pół słoiczka dżemu albo powideł najlepiej, jakbyście mieli śliwkowe powidła, śliwki suszone, krojone. Ja akurat tego nie mam. Dodaję pół słoiczka dżemu. Ten smak zawsze będzie taki bardziej, tak jak mówię, zrównoważony. Najważniejsze jest w tym bigosie, w ogóle w każdym jednym bigosie, żeby nie był, jak nie lubicie, bardzo kwaśny. Dlatego zawsze warto tą kapustę jest wycedzić, trochę kwasu zostawić, żeby w każdej chwili można było tego kwasu dołożyć, dolać.
bo kwaśnym bigosem będzie ciężko cokolwiek coś zrobić. Jedyne później wyjście to jest bigos ze słodkiej kapusty zrobić osobno i po prostu go zmieszać. Dlatego zawsze warto tą kapustę przepłukać, wycedzić, trochę kwasu zostawić i ewentualnie kwasu sobie dolać. Zawsze można trochę tę kwaśność tego bigosu, jak był bardzo kwaśny, zrównoważyć właśnie tym dżemem, ewentualnie cukrem, jeśli nie posiadacie. Można teraz dołożyć do tego grzyby suszone, grzyby z lasu takie obgotowane i ewentualnie ketchup, przecier pomidorowy. Zobaczcie, ile to on jeszcze będzie z godzinkę się u mnie dusił. Zawsze warto jest bigos na 2 dni robić, czyli na drugi dzień kolejne pół godziny leciutko go tam poddusić pod przykryciem. Zawsze jest smaczniejszy. Zobaczcie, są duże kawałki mięsa. Fajnie to wszystko wygląda, a naprawdę smakuje przepysznie. No i przykrywam. I jeszcze z pół godzinki będzie się dusił na takim naprawdę wolnym ogniu. Ja oczywiście lubię też taki bigos z pieprzem ziołowym i nie omieszkam go tu dołożyć. Jakąś łyżeczkę. Mniej więcej tyle mam w torebce daję. Jakąś czubatą łyżeczkę. Cały czas na wolnym ogniu się tak, można powiedzieć, gotuje, poddusza. Nie wolno dawać dużego gazu, żeby się nie przypalił, bo jednak kapusta bardzo szybko się przypala. Zobaczcie, tu się nic nie przypaliło. Teraz on dopiero cały smak zaczyna wydobywać. Zobaczcie, u mnie bigos już około 3 godzin to na wolnym ogniu się gotuje. Wody jest bardzo mało co i na tym etapie możecie ten bigos zostawić, tak jak jest teraz. Jest tu wiadomo trochę wody. Możecie ją zredukować gotując jeszcze. U mnie już jest ta kapusta dosyć miękka. Ja jednak lubię bardziej z zasmażką ten bigos i może niektórzy się nie zgodzą, ale naprawdę z zasmażką smakuje dla mnie lepiej. Dlatego zrobię zasmażkę do tego bigosu. Ja do zasmażki daję trochę oleju. Daję z półtora łyżki mąki. I tak próbuję zasmażyć. Może nie jest zdrowy taki bigos, bardziej bez zasmażki jest zdrowszy, ale ja taki lubię i u nas wszyscy taki jedzą, bardziej im smakuje.
Leciutko ją przypalam. Zobaczcie, ja mam taką lekko zarumienioną tą zasmażkę. Zasmażka daje taki może trochę lepszy smak tej potrawie i powoduje to, że ta woda, która tu pozostała, zostaje wchłonięta przez mąkę. Z tym, że teraz jak już będziecie go tak dusili czy gotowali, to musicie bardzo uważać, bo ze zasmażką bardzo ten bigos się będzie Wam po prostu przypalał. Czyli gotując go, podgrzewając kolejnego dnia, musicie za każdym razem już mieszać. I zobaczcie, jaka jest konsystencja. Ja już wyłączam. Nie będę go dzisiaj już więcej gotował. Zobaczcie, nie ma już tej wody, która jest. Jest taki jednolity smak, naprawdę lepszy. W międzyczasie podczas gotowania ja dołożyłem jeszcze trochę majeranku. Dołożyłem trochę wegety. Jeśli możecie i Wam smakuje z czymś innym, to wszystko, każdą jedną przyprawę możecie sobie dołożyć, jak Wam tylko pasuje. Tak wyszedł ten bigos. Efekt końcowy. Zostało go już bardzo mało, został zjedzony. No naprawdę przepyszny, niezakwaśny. Smak naprawdę rewelacyjny. Zawsze go robimy w domu, szczególnie na święta, ale tak samo do obiadu, do klusek, kopytek z chlebem. No naprawdę rewelacyjny przepis i rewelacyjny bigos. Także naprawdę gotujcie, próbujcie i zapraszam Was wszystkich na kolejne filmiki. Pozdrawiam, cześć.